Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będę grał właśnie w Fortnite'a. A i dzisiaj, o kurde, kto to mnie tak, tak chciał tak wywalić? I dzisiaj będziemy testować różne motory z Fortnite'a, autobusy i samochody i takie inne. O kurde, dedłem. I właśnie tak będziemy robić. Teraz właśnie, no na, na początku sobie przetestujemy tą taksówkę. Jeszcze zobaczymy, o co chodzi w ogóle tu. Więc jedziemy. A wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. No i oprócz tego macie link w opisie do mojego Instagramu. Znaczy jeszcze nie wiem, czy to będzie jest. A w sumie nie wiem, czy będzie tam ten link, czy nie będzie. No ale warto sprawdzić. E, tutaj widzicie, że liczy nam jakieś kilometry. E? No ale dobra. Oje, co to się stało? No dobra, zginęliśmy, no ale całkiem dobre. Teraz pójdziemy po trochę lepszego samochód, gdzie, gdzie to było. Tamtych nie bierzemy, bo tamte coś trzeba zrobić, bo są zablokowane. Gdzie te taksi było? A wózek jeszcze jest, no tak. No to e, wózek to w sumie tak, to jak ja mam tym jechać? No właśnie. Więc myślę, że to nie będzie takie ciekawe aż jak inne bronie, e, znaczy samochody. Weźmy sobie na razie takie i spróbujmy tam polecieć. O kurde, wywalę się na sto procent. Ojej, wywaliłem się. I znowu dedłem. Teraz weźmiemy trochę mocniejsze pewnie. W sumie nie wiem, czy mocniejsze. Wózki też ominiemy, bo to pewnie będzie tak samo jak taksówki. Ale quad to już będzie coś innego. Więc idziemy. Znaczy idziemy. Co to? Dobra, quadem się nie da jechać. Świruję. Mocno świruję. Nie widziałem Fortnite, gdzie quada. Na Battle Royale i w trybu bez budowania. Weźmy teraz taki motor, bo widzę, że nie ma żadnych ciekawszych.
Albo jeszcze przed motorem, wiem, że on będzie lepszy pewnie. Nie wiem, czy będzie, będzie lepszy. Weźmiemy sobie sobie e, takie samochód taki. Aha. Znowu to samo. E, tak. Znowu to samo. Więc weźmiemy sobie na spokojnie jakiś taki wóz. Więc jedziemy. Co się stało? No i znowu się wywalę. O. A więc no dobra. Wezmę teraz ten, tamten motor. Myślę, że tamten będzie słabszy, a tam są takie jeszcze motory. To tamte potem sobie testuję. Na początek te jakoś takie. Wywalę się. Nie wywaliłem się, ale było w topa. Pisało mi tak. No dobra, musimy się wywalić, bo nic innego nie zrobimy. A więc okej. Teraz będziemy e, ogólnie testować te motory. No i to będzie już przedostatnie, bo widzę, że tu nie ma więcej do wyboru. Może jest ten wózek do golfa, czy do jakiegoś tam innego. Już nie wiem, no ale motor jest inny, inna tego, inna, no inna rzecz po prostu. Inny samochód. O, jakiś dziwny teraz jest, był wcześniej taki, nie wiem. Czy to zależy od skina, czy co. O! Dobra, nie mam pytań, co się stało. Więc sobie idziemy ponownie. Nie teraz, bo ten na lepszy chyba motor. I na lepszy samochód. A nie, jeszcze będzie autobus. No tak. Dobra, nie zrobię tego. Nie ma co już zrobić. Więc okej, teraz już będzie ostatni, czyli, czyli autobus. Najlepiej też wygląda taki. Można, można w Fortnite takim jechać. Dlaczego? Wpadnie ci ktoś pod maskę. No bo i będzie chciał cię zabić, a tylko pukiem.
W sumie nie wiem, jak to jest w Fortnite na Battle Royale. Ale nie wiem, jak to się mówi, no ale... Ale tego, no ale dobra. Jeśli chcecie więcej filmów z Fortnite'a, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pa.